Siema wszystkim, SSG z tej strony. Dzisiaj mam coś dość nietypowego jak na mój kanał. Myślę, że to już są przedmioty retro. Założyłem sobie na rok 2017, że złożę sobie kompa retro takiego do Windowsa 98, że mógł sobie włączyć na monitorze CRT Diablo 2 i sobie elegancko pograć. Założyłem sobie pewien cel, taki, że wszystkie części użyte do zbudowania tego kompa będą po prostu nowe. Przyszła jedna z tych części. Jak widać, rozmiar pudełka może zdradzić to, że jest to płyta główna, ale myślę, że jest to dość ciekawy materiał. Będziecie mogli śledzić dokładnie przebieg budowy tego komputera, co i jak. Póki co szukam. Chciałem, żeby to był komputer troszkę starszy na Pentium 2. Niestety znalezienie takich części graniczy z cudem teraz, dlatego ograniczyłem się do jakiegoś Athlona 600 albo Durona. Zobaczymy, co uda mi się znaleźć w tym przedziale. Płytę udało mi się kupić nową. Przyszła z jakiegoś kraju. Z Niemiec przyszła. Weltpaket, czyli dobrze spakowane, jak się nie mylę. Zresztą nie wiem, po niemiecku mówię dość słabo. Ktoś wie, to możemy poprawić. Bardzo ładnie zapakowana. Niestety na dworze już ciemno, dlatego światło jest dość kiepskie, ale myślę, że będzie dobrze widać mimo tego. Rozjaśnimy troszkę w programie i będzie wszystko w porządku. Tu jest rachunek. Rachunek odłożę na bok. I zobaczymy sobie samą płytę główną. Procesor, nie będzie problemu ze znalezieniem procesora. Niestety znalezienie nowego procesora, większość procesorów o tej częstotliwości Athlon czy Duron było sprzedawanych bez pudełek w wersji OEM-owej. Jednak zobaczymy, w jakim stanie mi się to uda znaleźć. Mam nadzieję, że w najlepszym. Reszta kompa będzie oczywiście nowa. Mainboard K7 Elite Group ECS na chipsecie SIS niestety. Kolega tutaj już mi, z jednych moich kolegów zaznaczył mi, że jest to dość kiepski chipset. Myślę, że do takich celów jak ja zamierzam to wykorzystać, będzie w porządku. Pokażę pudełko jeszcze. Płyta jest absolutnie nowa. Elite Group ECS. Czuję się z powrotem, jakbym miał 15 lat, jak składałem mojego pierwszego peceta. W zasadzie na pudełku nie ma wiele.
No nic, otworzymy sobie, zobaczymy, jak to wygląda w środku. Wspomnienia powracają. Dużo płyt, których widziałem na Allegro, które sprzedają, są bez zaślepki same, bez blachy zaślepiającej z tyłu. Strasznie mnie to irytuje, jak płyta główna jest tylko wsadzona bez zaślepki. To jest płyta nowa, dlatego wszystkie elementy są. Kabelek idę do dysku twardego. Tutaj jest... To chyba dorzucił ktoś, bo tu jest czytnik kart SD. Nie wiem, muszę zobaczyć w instrukcji, czy to było dodawane takie coś, ale to jest czytnik kart i compact flash. Także będziemy mogli sobie to na pewno wykorzystać w naszej maszynie Windows. Też ze względu na to, że żeby nie nagrywać wszystko na płyty CD, tylko będzie można bezpośrednio przerzucać sobie za pomocą karty SD czy tam compact flash. Tylko chciałem zobaczyć instrukcja. Ta płyta wspiera chyba do Athlona 1.8 czy coś takiego. Niestety nie ma w instrukcji opisane, co jest w pudełku. Szkoda. Także myślę, że sprzedawca dorzucił czytnik kart pamięci jako po prostu ekstra. No ale jest to nowe. Nie będę narzekał przecież. Nie ma co narzekać. Darowanemu koniowi nie patrzy się w zęby przecież. Ciach. Nowiutka płyta główna. Dawno nie odpakowywałem nowej płyty głównej. Też takiej płyty głównej, starej. Rok produkcji to nie wiem, który to mógł być. 2000 może? 99. Także płyta ma już co, prawie 18, prawie 20 lat. Także to też jest bez wątpienia retro. Wyciągnę płytę ze środka, żebyśmy mogli sobie ją dokładnie obejrzeć. Plomba jest, niestety będę musiał ją zerwać. Ciach na płycie, zerwałem właśnie naklejkę. Nie przeszkadza mi to w ogóle, bo płyta będzie wykorzystana. O, ten zapach takiej elektroniki z tych lat jest po prostu niepowtarzalny. Pachnie pięknie. Już jest na DDR-ach, DDR chyba jedynki, nie na SDRAMach jeszcze. Zresztą sobie to zobaczę. Port AGP, do którego przyjdzie Voodoo. Albo może jakiś GeForce z tych pierwszych. Podstawka na procek. Procka jeszcze nie mam, ale przyjdzie tu ładnie procek, ciach. Tyk. Na płycie mamy, fajnie jest sieć już. Dźwięk wbudowany, dwa USB. I no i tak poza tymi bajerami to chyba tyle, nie ma nic więcej.
Oczywiście wszystko jest fajnie w ATX. Legacy Mouse and Keyboard. Także bardzo fajnie wygląda w takim fioletowym kolorze. Będzie trzeba znaleźć do tego taką obudowę jakąś z takich, co się sprzedawało w latach 90., taką jakąś białą, z takich troszkę paździerzowatych, jak ja to sobie tutaj nazywam. No ale płytka wygląda super, pachnie przepięknie, taką spaloną elektroniką. Także jest to projekt na rok 2017. Myślę, że do końca postaram się to wszystko złożyć. W miarę jak mi się uda oczywiście znaleźć wszystkie części. Będę wszystko update'ował na YouTubie. Oczywiście później jak już złożę. Monitor też mam zamiar kupić, 15-calowy CRT, normalny monitor taki do komputera. Też chciałbym kupić go nowego. Myślę, że nie będzie z tym problemu. Monitorów trochę jest. Jak już złożę, rozłożę to sobie fajnie i będę też nagrywał jakieś może filmiki wtedy z tego, jakieś gry takie starsze trochę pod DOSa. Oczywiście Diablo 2 musiał sobie pograć, takie tytuły, które grałem, Carmageddon z tych takich starszych tytułów. Mi się wydaje, że na takim monitorze CRT będzie to wyglądać na pewno najlepiej i będzie najlepiej odwzorowywało to, co czułem w tym czasie, jak po raz pierwszy grałem w te gry. Będę się znowu czuł, jak mam 15 lat. Także dzięki wszystkim, był to taki szybki filmik. Dzięki wszystkim za uwagę i do zobaczenia w następnym wideo.